A kto mnie tak zaczepia łapką? A kto mnie tak zaczepia? Zaczepialska? Zaczepialska. Tak, już idziemy za chwilkę. Biedna, smucisz się, tęsknisz, tak? Tęsknisz za panią? A kto mnie tak to? <laughs> A kto mnie tak tu zahaczył teraz łapeczką? No, a kto mnie tak łapeczką tutaj strącił? Ale jakby cię ktoś nie znał, to ty masz groźne te oczy. Ktoś by pomyślał, że ty coś zrobisz. A ty taka łagodna jesteś jak baranek. Taka blondyneczka, tak? Blondyneczka, kochana. A Haneczka przyjedzie dopiero pojutrze, wiesz?
I co my tu widzimy, co my tu widzimy, co my tu widzimy? Jasiulkę naszą w tunelu, tak? Który bardzo lubi. Tak, Jasiuleczka? Przeszkadzam tobie, jasne. A cię zaskoczę z drugiej strony. Dobrze, już kończę, już kończę. Już kończę. Cześć, cześć, tu jestem. Pa, pa.
Haneczka pyta, co robimy? No nic my nowego nie robimy. Nic nowego. Co tu można robić z tą małpą naszą kochaną? Co tu z nią można robić? Pupcia, pupcia, pupcia. Pupcia, pupcia, pupcia. Tak. Zaraz pójdziemy sobie połazić troszkę, tak? A. A?